Ja również ze swojej strony bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych na tę uroczystą, dziękczynną modlitwę do Jabłonnej Lackiej, aby tutaj na progu świątyni wznieść nasze dziękczynne wołanie ku Bogu za tegoroczne zbiory.
Czcigodny księże biskupie, dożynki, na których dzisiaj się zebraliśmy, to najważniejsze w roku święto rolników i ludzi związanych z rolnictwem. Jest to święto, które wieńczy nasz całoroczny trud oraz jest dziękczynieniem Panu Bogu za zebrane plony. Dlatego dzisiaj, szczególnie w okresie zagrożenia koronawirusem, kierujemy nasze serca i myśli do Boga i z wdzięcznością przynosimy wieńce dożynkowe. Ekscelencjo, jest napisane, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Dlatego prosimy o sprawowanie Eucharystii w intencji pracujących rolników naszej diecezji.
Czy kapliczka jeszcze stoi? Czy odziana w liść powoli? Czy naprawił jej ktoś daszek? Czy się pod nią jeździ ptaszek? Czy tam w zielonej dolinie bystry strumyk sobie płynie? I kościółek nasz kochany, a na wieży krzyż drewniany. Co cię wspomnę, to zapłaczę. Wiem, że ciebie nie zobaczę. Bywaj chatko, bywaj mała, dobrze tobie nie zobaczę. Bywaj chatko, miła, miła, dobrze w tobie urodziła. Ja do ciebie powędruję, drogę twoje ucałuję.